Siemka, tu Wierzba i witam was w Left 4 Deadzie. Zrobiliśmy sobie szybką kontrę. Nie szybką kontrę, tylko szybką kampanię i już widzę z pierwszego rzutu <laughs> oka. <laughs> Już widzę po prostu z pierwszego luknięcia, że jesteśmy postacią, która nie żyje. A to jest przetrwanie, więc zobaczymy, ile oni tam przeżyją. Zaraz ich tutaj pierdzielnie coś pewnie. Nie wiem tylko, czemu wszystkie zombiaki są takie czarne. Pimpuj, pimpuj tym! Pimpuj tym AK, czym to napierdzielasz szturmówką? Szturmówkę pimpuj, pimpuj, pimpuj! Zapierdzielaj! Nie, ty masz AK, dobra. <clears throat> Pimpuj tego tanka, odsuń się, odsuń się, bo zaraz jak ci wpierdzieli to... A dobra. Walno go, walno go, dobrze, dobrze. Trochę kulawy, ale przełączymy sobie widoczność. Napierdzielaj z miniguna, napierdzielaj, gdzie masz to? Z lewej, z lewej. Dobra, nie, bez sensu taka gra, więc do menu głównego, na, i jedziemy, kampania, szybka gra. I żeby tylko do nich nas znowu nie przydzieliło. No nie, pierdzielć. Chcesz od razu, żeby mi do gry przydzieliło. Łup. Okej. Gram Elisem. O, akurat moja ulubiona postać. Ja, bagienna gorączka. Dobra, damy radę. <laughs> Pimpujemy latareczkę. <laughs> Pimpujemy latareczkę to już jak bardziej to w Slenderze. Się pimpuje latareczkę, jak się zapalić nie chce, to można się zlęknąć nieźle. Wiesz, bez happy, bo ma nową drukarkę, w końcu będzie mógł drukować do szkoły. Haha. Ale co to was tam może obchodzi? Dobra, mniejsza z tym. Widzę, że już się zaczyna. Okej. Elis, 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 Elis. Okej, broń może być, pistolecik. Ammo wybuchowe se weźmiemy. Skoro już leży. O, super, widzę, że chargerek. Widzę, że mam takie ścinki na początek, ale miejmy nadzieję, że się upłynni gra. Ja pierdolę. Chciałem tak nagrywać, to dziękuję szczerze. Albo to jest wina serwera, albo moja. Dobra, na razie nie narzekam. Chyba jest lepiej. Jeb, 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 jeb. Jeb, jeb, jeb. Co mnie bijesz tutaj? Co mnie bijesz?
A łapa. O Jezus Mario! Spieprzaj, spieprzać!
I'm not a zombie. Shoot the zombies.
Rzuci mnie, rzuci mnie. Gdzie on jest, ten tank? Jak?
Hey, watch out!
Dobra. Władowaliśmy w niego <laughs> tyle, ile mogliśmy. Dobra, widzę, gra się upłynniła, nikt nie narzeka. Też nie będę narzekał. Nie mam żadnych lagów, czyli akurat będzie cacy, cacy.
Hey, I'm reloading. Oh, cool.
Dobra. Pięknie. Tu nic nie ma ciekawego. Apteczkę mam jak coś. O, patelnia. Patelnia jest do dupy. Dobra, widzę, oni sobie tutaj szperają, żeby mi wyskoczyły jakieś niespodzianki. Za chwilkę. A, Mołotowa, bardzo chętnie. No, gdzie wyjdziecie? Gdzie wyjdziecie? Ludziska, ludziska, ludziska. Tutaj, okej, os. Dookoła. <laughs> Ja pierdzielę.
Fight amongst yourself.
Dojdę tam do babki. To muszę jakoś tam... O, super, słyszę kumpli. Sam se gościu albo babka nie da radę. To walniemy tak, skoro tam jeszcze są, to łup.
Fire's coming.
Co za charger, który bije z tego? O, super, zajebiście.
Look out! Help, help! Hey, that's not cool.
<laughs> Zajebiście.
Seriously. Help, help!
Łapaj w pyska.
Come on now. We don't have time for all this laying around.
Siupaj.
I owe you one.
Damy radę, nie damy radę. A, damy radę, jesteśmy dobrzy.
Plenty.
Jak będą leki przeciwbólowe, to damy radę tym bardziej.
Reloading.
Orroro bomba, bardzo chętnie.
Hey, it looks like people left here in a rush.
Nie, nie będę chamski, nie będę mu brał apteczki.
First aid here. Everybody grab some incendiary ammo.
Nie robi się takich dowcipów.
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
Co nie?
Oh, yeah.
Zasuwamy dalej, zasuwam dalej. Może coś będzie u góry ciekawego. O, wymieciny.
Boomer puke right here.
O to mi chodziło.
Yeah, somebody's gonna need these.
Mołotowa totalnie. Amo?
Hit it. Let's go. I'll call it.
I jeb.
Will you cut that shit out? Boy, quit pointing that thing my way.
Okej, już jestem. Mamusia wbiła do pokoiku. Musiałem mamusię spławić.
Weapons over here.
Tak to pięknie ujmę. Jedzie to to gówno nie jedzie. Jak skoczę do wody, to padnę, więc... Ale pędzi, no.
To stop people from swimming in the gator park? All right.
Jeb.
One of those leaping on your back. Oh, shit! Watch out!
Stop shooting me! Here we go, everybody on the boat. Get on the boat. Reload.
Over here!
Jaka horda!
On the ferry.
Tu trzeba zarzucić coś dla nich specjalnie.
Pipe bomb all the way.
Chyba zupa będzie, patrzcie. Yeah, a szlak poszedł.
Quit shooting me. Guns here.
Słuchajcie, czekajcie, detale, mamy detale, szybko, skoro możemy. To więc zaawansowane azotropowe 4, włączony średni, wysoki.
Everyone, get on the ferry.
Kół efektów średni. Dobra, szczegół modeli tekstur to akurat niech będzie wysoki, gotowe.
So,
Teraz się zapisało.
do you guys know anything about the swamp?
Zestawienie zaawansowane. Azotropowe 4, tyk, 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 tyk. Dobra. Chcę, żebyście mieli jak najpłynniej na nagraniu. Mi aż tam nie robi tak, żeby na moim wyglądzie, bo jest ładnie w miarę. A to też wiem, że się jakoś przyjemnie nie ogląda, trochę jak muli. Pimpuj latareczkę! Come here, come here. Tak. Co tu biegniesz? Słuchajcie, fajnie było, może, nie wiem, skończymy, jak dojdziemy do safe house'a czy coś. Jestem ciekaw, na jakim poziomie gramy. Znaczy, takim chyba normalu albo... Nie, na łatwym nie. A może na łatwym?
You do that again, I'll knock you into next week.
No, słyszę Spiterę.
Got him.
Nie jest jej problemu słyszeć.
Check this shit out.
Się zamknę w kiblu. Mhm.
Reloading.
Chętnie wezmę.
I'm grabbing the molly.
O, super. Coś mu słabo wyszło ta szarża. Tam jest smoker jeszcze.
Reloading.
Widzę się tak pałęta.
Does anyone know which way we should go?
Patrz, zaraz ją pierdzielna. Albo może sobie poradzi. Pipe jest fajniejszy. O, zajebiście.
Weapons over here!
Uuu. Masz miesiączkę, gościu. Zabił?
Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit, man.
Tak szybko padł? Lol. No, zajebiście. Na jaką odległość mnie ściągnął? A ten idzie, to mi zgarnie tam. No, dzięki.
What is that?
Będzie zupa. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Mam nadzieję, że spadek FPS was takich nie ma, albo mam nadzieję, że przynajmniej na to nie będziecie narzekać, no bo z laptopa ciężko jest nagrać jakąś fajną serię, nie?
Fire bullets here.
Chyba przyznacie mi rację, szczególnie, że mój laptop już ma roczek, to nie jest jakiś najnowszy, nie wiadomo co.
Hey, everybody. Let's grab some incendiary ammo.
Ale dobra, damy sobie radę. Co to tak
Let me try this scope out.
warczy tam? O, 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 witchka. Zajebiście.
Grabbing a pipe bomb.
Damn.
She gonna explode.
Gdzie jest witch? Ej, tak szczerze, gdzie ona jest, bo ja nie widzę. Słyszę jak piszcze, ale
Let's just stay on the walkway.
tu jest. Spieprzaj! Gnoju! Ale wierzbę zabił.
Worth shit.
Wierzba, to był wierzba.
Weapons here.
O, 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 o.
Weapons.
Bardzo chętnie. Za takie coś jestem zawsze. Patrzcie. Jep. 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 Uj, uj, ojeju, przepraszam. Nie chciałem. Siekiera się przyda.
Oh, yeah. Look who has an axe.
My tutaj zaraz zrobimy ściszczenie. Jep. Gdzie jest Jackie? Where is Jackie? Where are you?
They must have gone this way.
Gdzie mamy iść dalej? Tak, nie wiem zbytnio. Wodą zapewne.
Reloading.
Idziemy. Prowadź, gościu. Co tam, maczetą chce się przez dżunglę przekopać?
To ja ruszę dupę, skoro on się tak wlecze. Gdzie tu jest droga dalej? Tutaj chyba. O, kumple. Nie radziłbym mu. Ja zaraz wszyscy do niego przybiegną. I jeszcze dostanie damage'a. Brawo dla niego. Spitera, Spitera. Pomóż stać graczowi. A, sobie pomożecie.
We can't afford to lose you.
Dobra, ludziska, słuchajcie. Niedługo chyba będziemy kończyć, mi się wydaje.
Watch by the drainage ditch.
No tak nagrywam teraz wieczorem, taki króciutki odcineczek, żeby wiecie, że tak pod koniec dnia, znaczy w sumie to w nocy wrzucę pewnie.
Safe house.
No tak, żeby wiecie, żeby trochę radości. Ej, to się ruszało przed chwilą. O lol, co to jest?
First aid kit.
Strzelba taktyczna, nie, nie, niepotrzebne. No ruszcie dupki.
Y'all, inside!
Safe house.
Reloading. Are you done laying around now?
Patrz, jaka maniakalna jakaś. I co? I na co ci to było?
Hold up, gonna heal.
Oj, coś... A Jackie, Jackie.
Reloading.
I'm going as fast as I can here.
No i gówno. Brawo. <laughs> Wiem, co zrobię.
Get inside!
Łup. Łup. Łup.
Stop, guys.
Jest,
Come on, y'all, get
I
nie ma go.
inside now.
have to heal.
No chodź. Dobra, jeszcze zobaczymy, jakie staty były. O, ładnie, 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 ładnie. Jeszcze chcę zobaczyć, ile zadałem Witchce. O, wierzba, widzę. Tankom to tam narypał. Good player. To wierzba nie grał od początku, aż najlepsze staty miał. Patrzcie, no to normalnie. No dobra, słuchajcie, to ja kończę odcineczek. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się tam dobrze. To jest odcinek bez Sixmana, ponieważ część z was trochę narzekała na niego. No nie wiem, nie rozumiem, no ale dobra. My już nie idziemy dalej. Zostawiamy im resztę tutaj.
I am not dying in this goddamn swamp.
I siemka, ludziska, nie? Yo.